Cześć! Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, chciałbym wam najpierw powiedzieć, jeśli jeszcze oczywiście nie widzieliście, yy, Ikabot zmontował bardzo fajnie filmik o komiksach Egmontu, w którym miałem przyjemność wziąć udział, także polecam wskoczyć na jego kanał, obejrzeć to. Dzisiaj natomiast chciałem pomówić o takiej ewolucji narracji, sposobu opowiadania historii w komiksach od początku Marvela, czyli od lat sześćdziesiątych do, do, do dzisiaj. I pomysł ten przyszedł mi do głowy, kiedy pisałem, jeżeli chcecie zerknąć na ekranie, jest mój artykuł o X-Men, najlepsze dziesięć historii X-Men dwudziestego pierwszego wieku. I tak wiem, że jest tam House of M i Avengers versus X-Men. Ja te historie lubię, mają, szczególnie Avengers versus X-Men ma, że tak powiem, szczególne miejsce u mnie ze względu wszystkim na to, co dzieje się tam ze Spider-Manem. No ale nie chcę teraz usprawiedliwiać tych, dlaczego te pozycje znalazły się na tej liście, tylko mówić o czymś zupełnie innym. Mianowicie, kiedy najpierw przygotowywałem tę listę, to miało być top dziesięć historii X-Men wszechczasów. No, problem polega tylko na tym, że po, sprzed dwudziestego pierwszego wieku umieściłem tam chyba zaledwie trzy historie na dziesięć. No a więc, jakby to powiedzieć, te, to co wrzucałem, było takie trochę za młode, za nowe, a jednocześnie nie oddawało, można powiedzieć, sprawiedliwości e, historiom X-Men, bo przecież mamy takie wielkie Dark Phoenix Saga, Days of the Future Past i tego typu historie z dawnych lat, które dzisiaj są uważane wręcz za kultowe. Tylko problem polega na tym, że ja za bardzo za nimi nie przepadam i dlatego ostatecznie ustaliliśmy, że napiszę tylko o X-Men dwudziestego pierwszego wieku, ponieważ według mnie mm, sposób opowiadania historii w Marvelu bardzo, bardzo wyewoluował i dzisiaj komiksy są pisane lepiej niż kiedykolwiek do tej pory. Ale mówiąc dzisiaj, mam tak na myśli mniej więcej od dwa tysiące czwartego roku, więc ostatnie jedenaście lat, bo, bo dwa tysiące czwarty rok, rok datuje na taką największą ewolucję, największy skok od tego momentu zaczął iść w kwestii tego właśnie, jak te historie są opowiadane i co się w nich zmieniło. No więc może przejdźmy do konkretów. Dla porównania wziąłem dzisiaj takie dwa tytuły z wielkiej kolekcji Narodziny Ultrona, no i tytuł, który już pokazywałem wcześniej, czyli bardzo nowe wydanie Egmontowego All New X-Men. Chciałem po prostu zderzyć ze sobą w miarę jak najstarsze, chociaż oczywiście wielka kolekcja wydała także lata sześćdziesiąte, a Egmont ma inne tytuły, no ale chciałem tak w miarę maksymalnie rozdzielić ten, ten okres. Więc pierwsza sprawa, która najbardziej rzuca się w oczy, to to, jak mówią i o czym mówią bohaterowie. Przykładowo w historii Narodziny Ultrona, kiedy Hawkeye toczy walkę z Melterem, to, co mówi Hawkeye, brzmi mniej więcej tak. Dorwałem go, choć zdążył wystrzelić po raz drugi, ale jaka to różnica, skoro i tak jest już pokonany.
Następnie Hawkeye traci przytomność, a Melter to komentuje. Na szczęście jego strzała ogłuszająca trafiła mnie już po tym, jak wystrzeliłem w kierunku maszyny wiszącej tuż nad głową. Już po nim, wszystko dzięki temu, że zdołałem go zaskoczyć. Jest to bardzo, bardzo charakterystyczne, szczególnie dla lat sześćdziesiątych, to znaczy bohaterowie uwielbiają komentować wszystko, co dzieje się na panelach. Mimo tego, że czytelnik to widzi, to z jakiegoś powodu uznano, że na wszelki wypadek trzeba dokładnie powiedzieć, co dana postać robi. Na przykład Hulk skacze, zawija przeciwnika dywan i rzuca nim w kosmos, powiedzmy. I on to wszystko mówi, robiąc to jednocześnie. Jest to takie strasznie nienaturalne, strasznie dziwne. A jeśli w danej chwili nie może tego powiedzieć konkretna postać, to robi to za nią narrator. Dla odróżnienia w czasach dzisiejszych sceny walki wyglądają mniej więcej tak. Jak widzicie, tekstu jest stosunkowo niewiele. Co najwyżej bohaterowie wymieniają słowa między sobą, na przykład starając się jakoś uzgodnić taktykę, ale są to pojedyncze okrzyki, rozkazy bardziej naturalne, które mogłyby się znajdować na polu walki, lub Deadpool czy Spider-Man żartują sobie z przeciwnika, starają się mu dociąć. Natomiast jednak jest tego tekstu znacznie mniej i to, co robią bohaterowie, jest wyraźnie przedstawione na, na każdym panelu. Dzisiaj wreszcie uznano, że jednak czytelnik sam domyśli się, co te postacie robią i e, ich jakieś moce, umiejętności wynikną z kontekstu tego, jak wcześniej e, było to, to omawiane, kim one są, a nie z tego, co mówią w czasie walki. Czasami walki są omawiane, na przykład po walce, powiedzmy w kwaterze S H I E L D jest jakaś powtórka z danej walki, wtedy jest powiedziane, co kto robił w danym momencie, albo na przykład Stark potrafi, nie wiem, przewrócić się i powiedzieć kapitanowi, uderzyłem w niego z mojego najmocniejszego lasera i nawet nie drgnął, ale to są raczej tego typu wymiany już po, a nie w trakcie, kiedy, kiedy Stark by krzyczał strzelam z lasera fotonowego i nie wiem, i potem, a on nawet nie drgnie, ale użyje mojej super torpedy laserowo-nadświetlnej coś tam. Więc yy, mówię, jest to dzisiaj takie znacznie naturalniejsze i znacznie przystępniejsze. I jest to jeden z powodów, których po prostu nie jestem w stanie wręcz sięgać po komiksy, przede wszystkim z lat sześćdziesiątych, bo ten trend się wygładzał. W latach siedemdziesiątych już zaczęło być tego trochę mniej, lata osiemdziesiąte są dosyć specyficzne, bo tam znalazło się już kilka takich naprawdę porządnych perełek, ale do lat osiemdziesiątych jeszcze dojdę przy innej okazji. W latach dziewięćdziesiątych to zaczęło ograniczać się już bardziej do myśli, na przykład Spider-Man myśli sobie, w ostatniej chwili uniknąłem jego ciosu, w ostatniej chwili uniknąłem tego ataku. No i tak jak mówię, w dwudziestym pierwszym wieku, a konkretnie mniej więcej rok dwa tysiące czwarty, dwa tysiące piąty, kiedy zaczęto taką kolejną fazę Marvela, kiedy dostaliśmy New X-Men, czyli ten run Morrisona, Pojawiło się na przykład wtedy też Avengers Disassembled, ten taki spory event, kiedy, kiedy Wanda rozwaliła Avengers, oni się rozpadli, ale bardziej chodzi mi raczej o te New Avengers, które pojawiło się później e, jako zreformowane. Zresztą wszystkie te komiksy w wielkiej kolekcji się pojawiły, jeżeli w miarę śledzicie na bieżąco, to wiecie, o jakich historiach mówię. Kolejna sprawa to narrator. W dawnych komiksach był on właściwie wszechobecny. Komentował tak jak bohaterowie wydarzenia, mówił również o tym, jaka jest sytuacja, opisywał często uczucia, dodawano różne, nie wiem, cechy bohaterom. Narracja była rozbudowana na bardzo, bardzo wielu panelach, znajdował się jakiś dopisek, dochodziły takie teksty jak wtem, nagle, niebawem, albo na przykład ktoś leży na ziemi i w tym czasie leżący coś tam liczyłby na to, że chciałby się podnieść i że nie oberwał tak mocno. Wszystko to było dokładnie komentowane przez narratora. Ten trend również zaczął wygasać i to dosyć mocno w latach siedemdziesiątych. Później, aż do tego okresu, o którym mówię, czyli ten dwa tysiące czwarty dwa tysiące piąty, narracja pojawiała się, ale w dosyć już ciekawszych formach, szczególnie od końca lat osiemdziesiątych przez lata dziewięćdziesiąte. Dalej narratora było dużo, ale on był taki dużo też bardziej interesujący. Opisywał w taki, taki ciekawszy sposób pewne wydarzenia, choć zdarzały się również jeszcze cały czas takie pojedyncze, dziwne, staromodne i bardzo wybijające z tekstu w rodzaju wesoły gigant w tym czasie nie mógł się spodziewać, wtem. Dzisiaj natomiast narrator dalej się pojawia, od razu mówię, to nie jest tak, że został kompletnie usunięty, ale jest naprawdę bardzo, bardzo sporadycznie. Jeżeli czytaliście Świat Avengers, który wyszedł w tamtym miesiącu, to on się zaczyna i kończy narracją. Na początku jest o tym, że było dwóch facetów i oni e, zaczęli wszystko. Jest też tam powiedziane na przykład, że i powiedział, zbierzcie się o świcie i się zebrali, czy coś w tym rodzaju. Takie, takie, takie dono, dostojne, donośne, można powiedzieć, taka, taka narracja bardzo mocna, ale ona jest naprawdę bardzo sporadyczna, jak zobaczycie. Jest na początku i na końcu te fajne podsumowanie. Było ich dwóch, dwóch mężczyzn, jeden był życiem, drugi był śmiercią. Znowu bardzo, bardzo ładnie zresztą to, to, to zabrzmiało, ale jednak pomiędzy tej narracji prawie nie ma, ona jest taka, taka bardzo, bardzo delikatna. W All New X-Men na przykład narracji właściwie w ogóle nie, nie znajdziecie, jeżeli już to narrację prowadzi jakiś bohater, ale do tego jeszcze też dojdę. I tak jak mówię, znowu dużo lepiej się to czyta. Zwróćcie uwagę, że to wszystko składa się na taki dużo bardziej filmowy obraz. W filmach nie mamy zwykle narratora, w filmach również zwykle bohaterowie nie mówią o tym, co w danej chwili robią, a także nie robią jeszcze jednej rzeczy. Jak widzicie tutaj, nawet w czasie walki my, bohaterowie Marvela potrafili e, zacząć bardzo głębokie przemyślenia e, o tym, co się dzieje.
Dzisiaj natomiast te chmurki nad głowami, czyli nie kółeczko i strzałka, tylko kropeczki i chmurka, to znaczy, że bohater myśli, dziś już praktycznie w komiksach się nie pojawia. I akurat tutaj nie zmieniało się to absolutnie do tego okresu dwa tysiące czwarty dwa tysiące piąty, o którym mówiłem. Wręcz w latach dziewięćdziesiątych wydaje mi się, że bohaterowie byli jeszcze głębszymi myślicielami niż kiedykolwiek wcześniej i po prostu dostawaliśmy cały obraz ich sytuacji jako chmurki nad ich głowami, o czym dany bohater w danej chwili myśli. I znowu jest to dużo bardziej filmowe dzisiaj, ponieważ charakter bohatera, jego zachowania dostajemy raczej w dialogach, tym jak się zachowuje, jak, jakie ma interakcje z niektórymi postaciami, a nie cały czas zaglądając mu do głowy. Jest to dużo bardziej interesujące, choć tak jak mówię w przypadku narratora, myśli dalej się zdarzają. I znowu tutaj właśnie ten All New X-Men zaczyna się od historii, kiedy Hank McCoy, czyli Beast, pada na ziemię i jego kolejna mutacja, ponieważ jak wiecie, jemu się one przytrafiają co jakiś czas ze względu na to, że sam się kiedyś troszeczkę no, zmienił. Więc on myśli o tym, że umiera, że mutacja go rozsadza, ale prowadzi to bardziej w sposób takiego jakiegoś pamiętnika, można powiedzieć. On zaczyna od tego, że mówi: nazywam się Henry McCoy i właśnie umieram, czy, czy coś w tym rodzaju. I znowu ta, tego typu przemyślenia również się pojawiają, ale one, jak już widzicie, nie są w chmurkach, one są bardziej właśnie w tych takich prostokącikach, jak przypominające mi bardziej narrację. I one też są bardzo sporadycznie. W wielu komiksach w ogóle tego nie znajdziecie. E, oczywiście jest na przykład Deadpool, który uwielbia gadać sam ze sobą, ale to jest jeszcze jakby oddzielna kwestia. Natomiast, tak jak mówię, tego typu przemyślenia również zniknęły. I to wszystko cały czas zbiera się na taką bardziej wartką akcję, wszystko jest takie dynamiczniejsze. Dostajemy pewne przemyślenia o boha- bohaterach właśnie przez ich dialogi przede wszystkim, przez ich zachowania, a nie wchodząc w jakąś ich psychikę z tymi chmurkami, z najróżniejszymi, nie wiem, jakimiś dopiskami narra- narracji, z właśnie opisem tego, co oni robią. I to jest dla mnie dużo, dużo płynniejsze i komiksy dlatego uważam dzisiaj są dużo lepsze, dużo lepiej się czyta, są często dużo doroślejsze niż były kiedyś. Tutaj jeszcze chciałbym dodać, że mówię o tym w dwa tysiące czwartym, dwa tysiące piątym, ale jednak trochę wcześniej pojawił się Max Comics, czyli e, uwielbiana przeze mnie Jessica Jones Alias. I tam już jednak był ten znacznie doroślejszy styl, ze względu na to, że to były przede wszystkim komiksy dla dorosłych. Natomiast do takiego ogólnego obiegu Marvela, nazwijmy to, właśnie weszło w okolicach tego Avengers Disassembled, New Avengers, New X-Men. To były takie ewidentny krok do przodu. Zmieniła się również szata graficzna, co jest w miarę naturalne, ale akurat tutaj nie uważam, żeby to było jakieś nie wiadomo co. To znaczy dzisiaj absolutnie w niektórych komiksach możemy znaleźć dużo, dużo piękniejsze ilustracje niż kiedyś. Szczególnie w latach sześćdziesiątych, bo już w osiemdziesiątych zaczęły pojawiać się naprawdę niczego sobie pomysły. No ale te takie najstarsze, nazwijmy to lata sześćdziesiąte, no, były pisane, raczej rysowane, nazwijmy to grubą krechą.
I przez to, że zmienił się trochę ten sposób opowiadania graficznego, zmieniła się również narracja właśnie w ten sposób, dlatego wszystko nie musi być już tak opisywane. Zwróćcie uwagę chociażby na Moon Knighta, są numery, w których on prawie nie odzywa się słowem, też szczególnie ten, kiedy szedł przez budynek niczym w filmie The Raid, rozwalając gości po drodze. My dokładnie widzimy, jak on walczy i to, że jest cisza, że on robi to kompletnie bez słowa, plus sama oprawa graficzna, która jest taka mroczniejsza, poważniejsza, nadaje niesamowitego klimatu tej historii. Wyobraźcie sobie, gdyby właśnie na na przykład tym tutaj obrazku Moon Knight po drodze mówił: zastosuję teraz mój cios pod rękę, Impet złamał mu kark na schodach, teraz wspinam się coraz wyżej. No, zupełnie ograbiłoby tą całą historię właśnie z tego takiego klimatu. Kolejna sprawa, którą wręcz niektórzy mogą zarzucać, mówiąc, że to błąd, to właśnie opowiadanie obrazem, a jednocześnie skromniejszy tekst, czasami nawet do tego stopnia, jak zobaczycie tutaj. W dawniejszych czasach byłoby to w ogóle nie do pomyślenia. Żeby na dwóch stronach był tylko jeden panel z tylko jedną chmurką. Ktoś może mówić, że mniej tekstu, mniej czytamy, jesteśmy głupsi, tylko jak to jest powiedziane, że o jeden obraz jest często warty tysiąc słów. I jak w sytuacji, którą widzieliście, chodzi o to, że Scott Summers ma być totalnie zamurowany. Widzi nie tylko młodszą wersję samego siebie, która przed nim stoi, młodszą wersję jego kolegów, ale jeszcze młodszą wersję kobiety, którą kochał, która od dawna nie żyje. I oni wszyscy stoją, gapią się na niego, faceta kompletnie zamurowało, nie wie co robić. I właśnie to, że nic nie mówi, że, że tylko widzimy ich spojrzenia, jest dużo bardziej wymowne, niż gdyby on znowu zaczął powiedzieć: och nie, to stara drużyna, ale jak to? Do tego dochodzimy później, ale ten jeden obraz jest naprawdę bardzo, bardzo wymowny. Żeby nie było, że kompletnie tylko krytykuję całego Marvela i wszystko, co przed tymi latami dwutysięcznymi, to w ogóle syf i nie warto po to sięgać. E, powiem, że oczywiście zdarzały się tam perełki od czasu do czasu. Frank Miller czy Allan Moore, jeżeli czytaliście na przykład The Dark Knight Returns, to jest w ogóle historia, która zmieniła Batmana z tego w to. I tak, uwierzcie mi, że ten kiczowaty wygląd Batmana, który właśnie widzieliście, Je, był w umysłach wszystkich, w myślach, jak wygląda Batman. Jeżeli mówiliście Batman, to dokładnie taki Batman przychodził lwiej części populacji, która w ogóle wiedziała, kim ta postać jest, do głowy. Potem przyszedł Frank Miller i nagle pokazał, ej, komiksy da się pisać trochę doroślej, trochę mniej kiczowato, trochę pokazywać to z innej strony, a potem jeszcze przyszedł pan Tim Burton i zrobił o tym film, więc nagle w ogóle wszyscy się tym zainteresowali. Podobnie było z Alanem Moorem, który pomijając komiksy w ogóle niezwiązane z Marvelem, jak V jak Vendetta czy Strażników, Watchmen, których zresztą jednego i drugiego filmu ekranizację widzieliście zapewne w kinach, napisał rewelacyjny wręcz, taki ikoniczny można powiedzieć, komiks Batmana The Killing Joke, który można powiedzieć, że w pewien sposób definiuje, kim jest Joker. A sam Frank Miller oczywiście poza tym The Dark Knight Returns zajmował się również Daredevilem, The Man Without Fear jest niesamowitą historią, ale także jego inne historie o Daredevilu były naprawdę niczego sobie. Później w latach dziewięćdziesiątych również zdarzały się perełki, jak chociażby Weapon X, czyli cały ten bardzo, bardzo psychodeliczny opis tego, jak Wolverinowi wstawiano adamant w kości. Ale zwróćcie uwagę, że wszystkie komiksy, które wymieniam sprzed dwutysięcznego roku, były zwykle takie mroczniejsze i poważniejsze, to te były lepsze. Dzisiaj ja zdecydowanie wolę te bardziej humorystyczne, z jajem, często absurdalne, tylko problem polega na tym, że w tamtych latach nikt nie potrafił pisać, przynajmniej moim zdaniem, scen komediowych, żeby były śmieszne, a nie właśnie kiczowate, głupkowate i dziecinne. Tak, Spider-Manowi zdarzało się oczywiście e, kilka fajnych momentów, jak swego czasu trafił na tereny podmiejskie, gdzie generalnie nie ma wieżowców, więc musiał na przykład siedzieć na dachu autobusu albo chodzić piechotą, bo nie mógł skakać na linach. I sytuacja była dosyć absurdalna, jednak cały czas teksty, poza tym, że zdarzały się lepsze, w dalszym ciągu były kiczowate, natomiast Deadpool, który pojawił się już w latach dziewięćdziesiątych, w niczym nie przypomina Deadpoola dzisiaj. Gwarantuję wam, jeżeli jesteście tak jak ja wielkimi fanami Deadpoola, to że te komiksy z lat dziewięćdziesiątych naprawdę mocno docierały do tego, czym jest dzisiaj Deadpool. Jego ewolucja tego całego humoru, stylu bycia, no mo- mocno skakała przez lata i dopiero według mnie właśnie znowu w dwudziestym pierwszym wieku zaczęto kombinować, że Deadpool to jednak jest ciekawsza postać i można właśnie ten humor, komedię fajnie pokazywać. Kiedyś nie było kompletnie o tym mowy. Mówiąc to wszystko, bynajmniej nie mam na myśli tego, że nie wiem, nienawidzę tych komiksów, w ogóle gardzę nimi i one nie powinny istnieć. Zawdzięczamy im tak naprawdę to, że komiksy istnieją do dzisiaj i gdyby nie komiksy z lat sześćdziesiątych, gdyby nie podobały się wtedy ludziom, to dzisiaj nie mielibyśmy tak dobrego Marvela, jaki, jaki jest na przestrzeni ostatnich właśnie około jedenastu lat. Tylko moim osobistym zdaniem ich miejsce jest tam, tam gdzie były, czyli w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i nawet dziewięćdziesiątych.
Choć, tak jak mówię, da się odłowić pewne, pełne perełki Weapon X czy The Dark Knight Returns, albo na pewno sami wymienilibyście jeszcze kilka pojedynczych serii, które, które wtedy się przewinęły.
Szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że na pewno wielu z nas wychowało się na komiksach z lat dziewięćdziesiątych, czyli Team Semiku, który wydawał właśnie z tego okresu komiksy, chociaż oni jeszcze zrzucali końcówkę lat osiemdziesiątych. No ale tak czy inaczej, wielu z was, w tym oczywiście ja mam ogromny sentyment, gdyby nie Spider-Man czy X-Men z tamtych lat, to prawdopodobnie dzisiaj nie interesowałem się w ogóle Marvelem.
To jednak ogólny styl narracji niesamowicie ewoluował, niesamowicie poszedł do przodu i rozwinął się poza jedynie opowiadaniu dorosłych historii poprzez takie mroczne, poważne i ciężkie tematy, także w kierunku komedii chociażby, czy dramatu, o których wcześniej, posługując się taką trochę dojrzalszą tematyką, nie było po prostu mowy.
Dodatkowo chcę jeszcze powiedzieć, że absolutnie nie odnoszę się tutaj do samej fabuły komiksów. Była cała masa głupich, absurdalnie debilnych po prostu pomysłów, które pojawiły się już w moim ulubionym okresie Marvela. Natomiast wiele historii z tych wcześniejszych lat byłaby całkiem niezła, gdyby nie to, że właśnie ten styl narracji bardzo się zmienił i jednak cały czas wolę przeczytać złą historię opowiedzianą w przystępny sposób, niż dobrą historię, przy której bohaterowie i tak posługują się takim językiem i narrator cały czas wchodzi im słowo i są bardzo głębokie przemyślenia i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeśli, jeżeli oddalić by się, jakby wyciąć to wszystko i pomyśleć, o czym właściwie ta historia była, no to okaże się, że ona niekiedy była lepsza niż to, co pokazano później. W sumie dlatego z przyjemnością kiedyś przeczytałbym jeszcze raz te właśnie dawniejsze historie, chociażby Narodziny Ultrona, napisane w dużo bardziej przystępny dla dzisiejszego czytelnika sposób.
I właśnie dlatego zwykle, kiedy mówię, kim są, co czytać, w części co czytać, proponuję raczej późniejsze historie niż te wcześniejsze. Chociaż wielu z was pyta mnie często, czy zacząć na samym początku, nie wiem, Spidermana, no to ja zwykle odradzam, ponieważ tak jak mówię, moim osobistym zdaniem ten styl jest dzisiaj po prostu no, nie do przetrawienia i nie wiem, czy czytaliście y, Zagładę Mutantów, y, którą również Wielka Kolekcja wydała. No, dla mnie po prostu to już jest język, którego nie da się przebrnąć. Ja oczywiście rozumiem podejście ich, że wydają takie rzeczy jak Narodziny Ultrona, bo na pewno cała masa fanów jest zainteresowana, skąd ten Ultron się właściwie wziął, ale tak jak mówię, jeżeli już to wiecie, albo jeżeli aż tak bardzo was to nie interesuje, no to osobiście nie polecam tego typu historii. To wszystko, co przygotowałem na dzisiaj o tej takiej trochę ewolucji stylu w komiksach Marvela. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, albo sami e, znacie jakieś rewelacyjne historie z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, siedemdziesiątych czy sześćdziesiątych,
I jeszcze najlepiej, jeżeli znacie takie, które były naprawdę humorystyczne, bo ja wiem, że tych takich trochę cięższych, poważniejszych wyszło no, całkiem sporo, ale jakichś takich może luźniejszych, a może bardziej superbohaterskich, a mniej takich przyziemnych, bo one zwykle też były poważniejsze, to jak najbardziej piszcie w komentarzach, sam się chętnie zainteresuję, może sam czegoś nie czytałem, bo tyle co, tak jak mówię, od mojego ulubionego okresu czytałem, no może nie prawie wszystko, bo ciężko powiedzieć, z komiksów jest za dużo, no ale wydaje mi się, że lwią część, o tyle wcześniej raczej czytałem to po łebkach. Do następnego razu, cześć!